Mokre Łapska TV, witam Państwa serdecznie. Miałem do tego wracać za kilka miesięcy i pewnie wrócę, bo to dopiero później się okaże, ale no muszę przyznać, że akcja pod tytułem <laughs> Zhejtuj mokre łapska w pozytywny sposób zakończyła się wynikiem dla mnie lekko nieoczekiwanym. Liczyłem mniej więcej na tyle tych łap w dół, ile zwykle jest w górę, ale okazało się, że akcja się chyba <laughs> spodobała. No niemniej jednak nie chciałbym tego dalej kontynuować. To był tylko taki jednorazowy wybryk. Aczkolwiek wyszedł bardzo pozytywnie, bo dawno już nie dostałem takiej ilości pozytywnych komentarzy. Przy okazji konwertowania wczorajszego filmiku i grzebania w komputerze znalazłem film sprzed jakichś 2 albo i 3 miesięcy, którego z jakiegoś powodu nie władowałem. Wobec czego zobaczcie sobie teraz sami, co tam się działo. Taka delikatna odskocznia od tej akwarystyki roślinnej. Mokre łapska. Pomyślałem, sfilmuję, bo jutro już może tego nie być. Nie wiem, czy widać. No widać. Moja samica kakadu wprowadza dosyć konkretny terror. Samica nie tylko, samiec również. Na załączonym obrazku, nie wiem czy widać, pływają malusieńkie apistogramy kakadu. Ten przyszedł sprawdzić, kto tutaj się wcina w temat. Ale jazda. W odcinku z Lucky Aquarium mówiłem, że apistogramy wbrew pozorom, czy pielęgnice w ogóle wbrew pozorom jest łatwo rozmnażać. Ale nie sądziłem, że tak szybko się o tym przekonam. Tym bardziej, że nie wiem, czy wiadomo, czy nie, z adaptacją tych apistogramów miałem troszeczkę problemów. Pierwszy samiec się nie zaadaptował. Drugi wyskoczył. I ten, który jest, jest do 3 razy sztuka. I widać, że chyba jest wszystko ok. 2 tygodnie temu po powrocie, może się odsuniemy troszeczkę, żeby im nie przeszkadzać.
Jakieś 2 tygodnie temu, po powrocie z pracy, bo jest ta ryba takim moim troszkę oczkiem w głowie, muszę przyznać. I mi na niej zależy. I zawsze jak wracam z pracy, to zerkam tak, czy są, czy nic nie zdechło, czy nic nie wyskoczyło, czy wszystko jest ok. No ale zwykle bywa. Troszkę przewrażliwiony jestem z racji na to, że straciłem dwa piękne samce. Natomiast pewnego dnia, jakieś 2 tygodnie temu, nie mogłem się ich dopatrzeć. I sobie pomyślałem, że stało się coś złego. Natomiast tak patrzę, kiryski czarne są w zupełnie innym miejscu akwarium niż zwykle bywają. Reszta ryb jakaś taka poprzeganiana. Neony przypomniały sobie, że są rybą ławicową, ale to było jakieś 2 tygodnie temu. Nie wiem, czy ten narybek, który właśnie przed chwilą widzieliśmy, to jest ten narybek sprzed 2 tygodni, bo po jakichś 2-3 dniach nawet się pytałem takiego jednego specjalisty od rozmnażania takich rybek właśnie jak apistogramy, co z tym dalej robić. Poradził mi, żeby nic. I w końcu dopatrzyłem się, że para apistogram siedzi sobie właśnie za tym korzeniem i tam czegoś bardzo pilnują. Więc wiadomo już było, że jest to ikra. Natomiast 2 dni później, 3 dni później zauważyłem te ryby zupełnie wolno pływające po całym akwarium i pomyślałem sobie, że tą ikrę zwyczajnie olały. Dziś zaobserwowałem kolejną rzecz taką dziwną, bo nawet wczoraj tego jeszcze nie było, że apistogramy stały się bardzo, ale to bardzo agresywne w stosunku do jakichkolwiek innych żyjątek, ale to już bez obwijania w bawełnę. Tłuką kogo popadnie. Zresztą widać nawet samiec i samica są nie przebierają w środkach, nie ma przebacz. Ryby poprzeganiane zwykle. Dziś znalazłem to statko tych takich wigglersów z matką po drugiej stronie akwarium i wtedy ryby były po lewej stronie akwarium. Przed chwilą znalazłem to statko po lewej stronie akwarium. Wszystkie ryby są poprzeganiane na prawą stronę. No i fajnie. Kwestia tylko, no a przy okazji jeszcze widać mój nowy zakup. 6 pantków. Pantki Corydoras Panda na YouTubie naszym polskim przynajmniej noszą opinię kirysków o jak największym stosunku, czy też wskaźniku umieralności. No moich 6 od tygodnia pływa, tydzień to jest żaden czas, żeby powiedzieć, że żyją, ale mają się całkiem nieźle, mają zupełnie inny charakter niż kiryski czarne. Wracając do apistogramów, Co ja z tym zrobię? Gdzie są te maluchy? Cóż ja z tym zrobię? Ano nic. Nie karmiłem ich w sensie takim, żeby jakoś specjalnie coś tutaj dla narybku dawać. Nie mam specjalnie ani możliwości, ani wiedzy na ten temat, jak karmić narybek. Natomiast jeden z kolegów, takich już obcykanych w te klocki, powiedział mi, że w tym akwarium może być już naprawdę bardzo dużo takich mikroskopijnych żyjątek, którymi te rybki się już odżywią. Wygląda na to, że już się tym odżywiły, dlatego że pływają wolno w toni wodnej. Nie mają już dawno pęcherzyków żółtkowych. Całkiem swobodnie z tego co widzę im to idzie. Naliczyłem chyba z 16 sztuk. To muszę powtórzyć po kimś, kto się po prostu troszeczkę lepiej zna niż ja. Najlepiej co robić w takim momencie? Najlepiej nic nie robić. Dać tym rodzicom, one najlepiej wiedzą, co tu robić, a nuż się coś uchowa. Oczywiście nie liczę na to, że coś się uchowa, ale no nie powiem, no byłoby fajnie, tylko kwestia, co ja z tym zrobię. Jeszcze jedna taka informacja fajna, której się dowiedziałem, że właściwie te młode można ze starymi zostawić tak długo, jak starym nie przyjdzie ochota na następny miot, na następne tarło. Ewentualnie tak długo, jak już będzie widać ten delikatny dymorfizm płciowy u osobników płci męskiej i żeńskiej, bo wtedy samce zaczną się tłuc. Tyle, co się dowiedziałem. To nie są moje doświadczenia. Tyle, co się dowiedziałem o rozmnażaniu właśnie takich pielęgniczek od kolegi, który się na tym zna troszeczkę lepiej. Gdzie ten samiec? O, tutaj jest. Także będę sobie obserwował sytuację. Absolutnie nie mam zamiaru ingerować. Kto wie, no może się cieszę na zapas. Chociaż tak naprawdę z rozmnażania i z kolejnych 16 ryb w tym akwarium nie bardzo się Tak naprawdę cieszę, bo co ja z tym będę robił? Ale zobaczymy. To nie w kij pierdział rybka jest, więc nie wiem, może wśród UK, może gdzieś tam to rozdam, ale nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Na razie jestem oczarowany obserwowaniem tego widowiska. Bo chyba widać na ekranie dokładnie, gdzie pływają młode, jak matka ich strzeże, jaka jest wkurwiona, wybarwiona, samiec również. No i cóż, gadka troszeczkę nie klejąca się, dlatego że ten filmik powstał naprawdę bardzo szybko, nieprzemyślany, bo zdaję sobie sprawę z tego, że jutro mogę ich już nie znaleźć. Mokre łapska. Do widzenia. No i następnego dnia okazało się, że znalazłem. I dziś powinienem pokazać i pochwalić się już kilkutygodniowymi młodymi kakadu, aczkolwiek tak się nie stało. Rybki pływały sobie jeszcze z matką przez około, nie wiem, 7-8 dni. Aczkolwiek wygląda na to, że tego detrytusu brakło albo, nie wiem, nie smakował. Z pełną świadomością nie chciałem budować wylęgarni Artemii, dlatego że po prostu nie mam gdzie tego zrobić i napowietrzacz chodzący mi w pokoju 24 na dobę lekko by mnie wkurzał. Liczyłem na to, że jakimś cudem, przypadkiem młode sobie poradzą, ale wyglądało na to, że codziennie było ich coraz mniej i codziennie były coraz jakby mniej żwawe. Niemniej jednak była to pierwsza próba, a przy pielęgniczkach pierwszy raz rzadko dochodzi do skutku. Muszę też przyznać, że zauważyłem po czasie, że ten moment, w którym ja dodaję do tego akwarium sporo humusów, bo raz na jakiś czas rzeczywiście dorzucam szyszek, dorzucam liści katapangu, stymuluję te ryby do tarła i oraz większe podmianki wody. Te większe podmianki wody odbyły się w momencie, kiedy chciałem tą wodę delikatnie zmiękczyć w kwestii braku wzrostu <clears throat> Aponogetona longiplumulosusa, a efekt uboczny był taki, jaki widzieliśmy na filmie. No niemniej jednak miło było popatrzeć na to widowisko. Mokre łapska, dziękuję.